Skandaliczna sytuacja w Parlamencie Europejskim. Jak to bywa w świątyni demokracji, demokracja w Parlamencie Europejskim wjechała na pełnej. O co chodzi? Otóż minionej nocy Parlament Europejski wycofał z rezolucji moją i grupy europosłów z Grupy Europy Suwerennych Narodów poprawkę dotyczącą wsparcia granicy polsko-białoruskiej w walce z napływem nielegalnych imigrantów. I co ciekawe, wczoraj wieczorem poprawka jeszcze widniała w rezolucji, dopóki po prostu nie zniknęła decyzją mm, przewodniczącej Parlamentu Europejskiego. I zobaczcie, jak ta demokracja, walcząca demokracja wygląda w praktyce, że nawet nie możemy głosować nad naszymi poprawkami w Parlamencie Europejskim, w rezolucji. A przecież rezolucja jest tylko i wyłącznie pokazaniem woli polityków, więc powstaje zasadnicze pytanie. Jaka jest wola polityków Parlamentu Europejskiego? Czy wolą polityków Parlamentu Europejskiego jest to, żeby zewnętrzna granica Unii Europejskiej dalej była destabilizowana? Czy wolą polityków Parlamentu Europejskiego jest to, żeby do Polski napływali nielegalni migranci? Czy wolą polityków Parlamentu Europejskiego jest to, żeby w Polsce było coraz bardziej niebezpiecznie? W tym momencie pozwólcie, że przytoczę treść poprawki, która została wycofana pod osłoną nocy z rezolucji Parlamentu Europejskiego. Otóż Parlament Europejski potępia nieustanne wykorzystywanie migracji jako broni politycznej. Wyraża zaniepokojenie tym, że według Komisji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku liczba przypadków nielegalnego przekroczenia granicy między Unią Europejską a Białorusią, zwłaszcza granicy polsko-białoruskiej, wzrosła aż o sześćdziesiąt sześć procent w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem. Zdecydowanie popiera polskie starania o zawracanie migrantów za granicę. Co takiego złego było w tej konkretnej poprawce do rezolucji, czyli wykazania woli politycznej, że Parlament Europejski postanowił tę konkretną poprawkę wycofać? Biorąc to wszystko, co powiedziałam przed chwilą pod uwagę, zobaczcie, jak silne jest lobby antypolskie w Parlamencie Europejskim i w całej Brukseli. Zobaczcie, jak silne jest lobby, które doprowadza do powstania zagrożenia, do niebezpieczeństwa i które nie chce wspierać Polski w tym, żeby Polska dzielnie i skutecznie przede wszystkim walczyła z migracją. Migracją, która jest wykorzystywana jako narzędzie w wojnie hybrydowej, która jest toczona między w tym momencie Unią Europejską a Białorusią i Rosją. Bo to właśnie na naszej granicy rozgrywa się w tym momencie konflikt hybrydowy. Migranci są w tym konflikcie wykorzystywani jako narzędzie do destabilizacji granicy, do destabilizacji państwa.
I moim zdaniem psim obowiązkiem polityków w Parlamencie Europejskim jest wykazywanie woli, że ci politycy chcą, żeby Unia Europejska była bezpieczna, a w związku z tym, żeby Polska jako państwo graniczące, czy państwo, które posiada zewnętrzną granicę Unii Europejskiej, było państwem bezpiecznym, było państwem chronionym i miało wszelkie całkowite wsparcie ze strony unijnych struktur do tego, by skutecznie prowadzić właśnie tą wojnę hybrydową i nie dać się e, wciągnąć jeszcze bardziej w ten konflikt i nie ulegać lobby e, opartemu na przemycie ludzi tak naprawdę, by nie ulegać lobby zewnętrznemu, które właśnie chce zdestabilizować nasze państwo, by nie ulegać próbom nielegalnego przekroczenia zewnętrznej granicy Unii Europejskiej. Rodzą się kolejne dwa pytania i to już pytania dotyczące bezpośrednio wpływu partii Donalda Tuska w Parlamencie Europejskim i samego Donalda Tuska na unijne struktury. Czy Donald Tusk jest politykiem tak nieudolnym w unijnych strukturach, że w zasadzie wszystko to, co jest antypolskie, przechodzi bez jego najmniejszego sprzeciwu i w ogóle bez brania jakiegokolwiek zdania Donalda Tuska pod uwagę? Czy z kolei Donald Tusk gra w drużynie tych antypolskich polityków, którzy chcą doprowadzić Polskę do ruiny i chcą Polskę zalać migrantami? A może jedno i drugie? Sprawa, kochani, jest jasna. To jest tylko i wyłącznie przykład tego, jak funkcjonuje w tym momencie Parlament Europejski, z jaką teoretyczną demokracją mamy do czynienia, z jaką fasadą demokracji mamy w tym momencie do czynienia w Parlamencie Europejskim, bo to jest skandal, to jest uderzenie w wolność słowa, to jest uderzenie w wolność poglądów, w wolność wypowiedzi, to jest uderzenie w wolność prezentowania swoich poglądów, blokowanie tej konkretnej poprawki do jednej z rezolucji. No bo dlaczego ta poprawka została po prostu wycofana przez przewodniczącą Parlamentu Europejskiego? Co takiego było złego w tej poprawce i po czyjej stronie działa przewodnicząca Parlamentu Europejskiego, że nie chciała, aby politycy europejscy wykazali swoją wolę w tym konkretnym aspekcie? Także jak widzicie, my w Parlamencie Europejskim, my, mówię o prawicowych politykach, staramy się tę dyskusję przekierować na pewne konkretne tory, staramy się zwracać uwagę na konkretne aspekty, czy nawet właśnie jeżeli głosujemy nad rezolucjami, bo Komisja Europejska jeszcze nie rozpoczęła swojej pracy, więc na razie debatujemy tylko i wyłącznie nad różnymi rezolucjami, które są rzeczywiście wykazem pewnej woli. I my w tych rezolucjach staramy się e, narzucić pewną narrację, wykazać pewną narrację, czy przekierować dyskusję na konkretny tor, no ale w pewnym momencie zderzamy się z unijną cenzurą, bo tak to odbieram. Parlament Europejski cenzuruje prawicowych polityków, którzy chcą zwrócić uwagę na konkretne aspekty związane z bezpieczeństwem całej Unii Europejskiej, a w tym przede wszystkim Polski jako państwa graniczącego, czy mającego, posiadającego zewnętrzną granicę Unii Europejskiej. Bardzo przykra sytuacja, bardzo niebezpieczna sytuacja, ale tak, kochani, wygląda Parlament Europejski od środka. To, że telewizja publiczna szoruje po dnie, to już wiemy od dawna. Natomiast to, czego dopuścili się w ostatnich kilku dniach, no myślę, że to dno zdecydowanie pogłębiło i tylko utwierdziło mnie w moim przekonaniu, że niektórzy dziennikarze zachowują się gorzej niż ci uprawiający najstarszy zawód świata.
Lepiej być prostytutką, czy lepiej być dziennikarzem, pani poseł?
Dziennikarz, każdy dziennikarz jakby zachowuje się w swój sposób, na swój sposób i każdy dziennikarz decyduje o tym, jakim dziennikarzem chce być. Ja mówię ze swojego doświadczenia dziennikarskiego, że spotkałam się z wieloma zachowaniami i niektóre, niektóre były naprawdę porównywalne do najstarszego zawodu świata.
No, być może tak.
Zobaczcie, jaki fake wypuściła telewizja publiczna opłacana z naszych pieniędzy, z pieniędzy podatników, z pieniędzy wszystkich Polaków.
A co do tej jajecznicy, to powód, dla którego nie umie jej robić pan Mentzen, dzisiaj błysnął w sieci, a potem bardzo szybko znikł, ale wiemy, że nic z sieci nie znika. Pani prawa ręka Sławomira Mentzena, Ewa Hernik-Zajączkowska, napisała: internet odkrył, że Sławomir Mentzen nie umie robić jajecznicy. Otóż nie musi umieć, bo stać go na najlepsze restauracje. A was, hejterzy? No i to jest argument, mój drogi.
Ja wczoraj miałem okazję, bo nie, jakoś dotychczas nie było mi jakoś blisko, nie było mi dane poznawać opinii pani Ewy Hernik-Zajączkowskiej. Wczoraj mieliśmy dwie, a może nawet trzy jej wypowiedzi i jakoś tak mi po rozmowie ze Szczepanem Twardochem zszedł mi ten taki gotowość do, do żartowania, jakoś tak troszeczkę zrobiło mi się smutno i o pani, pani Ewie również myślę z wielkim smutkiem, bo jest to osoba, mówiąc delikatnie, niezbyt mądra, a jak rozumiem, z sporoma zasięgami.
O, ja bym ją jednak trzymała się, nazywałabym ją prawą ręką Sławomira Mentzena, bo to mnie bawi, że mamy kandydata, od którego na prawo wydawało się, że jest już tylko klif i urwisko, a tam jeszcze jest pani Ewa i mówi hej, hej.
Dobrze. Rozumiem. A tam jest pani Ewa. Czy ona będąc prawą ręką robi mu jajecznicę?
I teraz tak, ja już pomijam e, wypociny jakiegoś wyrobu dziennikarza podobnego, który mówi, że jestem głupiutka. E, pomijam prymitywne przekręcanie mojego nazwiska, bo nazywam się Zajączkowska-Hernik i jeżeli dwójka pseudodziennikarzy nie potrafi nawet przeczytać dwóch wyrazów sąsiadujących ze sobą w odpowiedniej kolejności, no to chyba coś nie tak z tymi dziennikarzami, a przynajmniej mogliby udać się do okulisty i zbadać swój wzrok, chyba że robią to celowo, bo udają zabawnych, a tak naprawdę są po prostu um, żałośni. Ale to, z czym się zdecydowanie nie mogę zgodzić, to rozpowszechnianie fejka, ordynarnego fejka na mój temat, fejka rodem z soku z buraka, który po prostu jest tak żenującą manipulacją, kolportowaną dalej bez mydła przez telewizję publiczną. I jeszcze, wiecie, takie sobie siedzą, ha, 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 tutaj pani Zajączkowska powiedziała, przepraszam, pani Hernik Zajączkowska <laughs> powiedziała coś takiego, ha, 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 ha. Wiecie co? To jest żenujące i żal każdej złotówki, która idzie na waszą tępą, zgniłą propagandę w mediach publicznych. Doprowadzacie do tego, że media publiczne są całkowicie nieszanowane, a w przyszłości doprowadzicie do tego, że my, politycy, po prostu będziemy wasze media bojkotować. Bo wydzwaniacie do nas, zapraszacie nas do swoich programów, a w międzyczasie rozsiewacie tak prymitywne fejki na nasz temat. Więc o czym my mamy rozmawiać? Będziecie nas y, grillować, żeby sobie zbudować odpowiedni przekaz do kampanii Rafała Trzaskowskiego, w międzyczasie podając tak ordynarne kłamstwa na nasz temat? Skoro w jednym e, głupim twicie nie jesteście w stanie zrobić dobrego researchu i po prostu klepiecie, co wam ślina na język przyniesie i podajecie e, całkowicie zmanipulowane treści e, stworzone, nie wiem, przez sztuczną inteligencję czy przez coś innego, to jaki wy poziom sobą reprezentujecie i co wy chcecie zapro- zaprezentować w rozmowach, do których nas zapraszacie? To jest żałosne. To jest przykre, że płacimy na tak ordynarną i prymitywną propagandę. I powiedziałam, że nie przyjdę do studia T V P Info, dopóki ta stacja mnie nie przeprosi. I uwaga, przeprosili. Zobaczcie jak.
A teraz, proszę Państwa, przeprosiny. Kwiatki Polskie przepraszają panią eurodeputowaną Ewę Hernik-Zajączkowską za podanie w piątek informacji i przekazanie jej dalej, jakoby Sławomir Mentzen jadał w drogich restauracjach. Bardzo panią przepraszamy.
Jak widać w tym drugim fragmencie, telewizja publiczna sięgnęła jeszcze większego dna e, i wystosowała, czy wypluła z siebie jeszcze bardziej żałosne treści niż w postaci rozsiewania tego fejka, bo nie są w stanie powiedzieć, za co przepraszają swoich widzów, gdzie myślę, że im się po prostu, tym widzom, e, to się po prostu należy, żeby powiedzieć jasno, że telewizja publiczna przeprasza za rozsiewanie czy rozsyłanie zmanipulowanych treści z udziałem pani europoseł Ewy Zajączkowskiej-Hernik. E, przepraszamy, więcej to się nie powtórzy, posypujemy głowę popiołem i tak dalej, i tak dalej. A oni stworzyli jakieś w ogóle pseudo przeprosiny, jeszcze bardziej żałosne niż to, co zapodali dosłownie kilka dni wcześniej. Oczywiście standardowo, prymitywnie przekręcają moje nazwisko, więc szanowna telewizja publiczna, nie dzwoń do mnie, czy chcę coś z Avonu i czy przyjdę do Was do programu, bo po prostu nie warto rozmawiać z Waszymi pseudodziennikarzami. Nie mamy o czym, bo jeżeli chcemy sobie porozmawiać na temat kłamstw, no to wystarczy, że skomentujemy Wasze prymitywne treści w internecie i nie będziemy tracić na Was czasu. Gratuluję, oby tak dalej, sięgacie swoją prymitywną, tępą propagandą dna, szorujecie po tym dnie, oracie dno dziennikarstwa jak rolnik pole na wiosnę przygotowując je do zasiewów. Jesteście żałośni, prymitywni i żal każdego grosza wydanego na waszą tępą propagandę. Dziękuję. Jeszcze jedno małe postscriptum. W jednym z programów pani redaktor Joanna Miziołek bardzo skrupulatnie wytknęła, że mam trzydzieści pięć lat, a zachowuję się, jakbym była w klasie piątej B.
Ja się dziwię, że, znaczy, że polityk, dorosła kobieta, trzydziestopięcio, zdaje się chyba letnia, w ogóle w taki sposób się zachowuje w programie telewizyjnym. Mówi naprawdę i znaczy, co to jest piąta A? Takie zachowania, które się tam pojawiają, szczególnie kiedy na przykład no, stara się, jak rozumiem, też przy okazji obrazić tą dziennikarkę, której ty nie lubisz, no bo nazwać ją prostytutką, to nawet nie patrzy jej w oczy. No na Boga, jak kogoś obrażam, to jestem w stanie spojrzeć mu w oczy.
Ale tam nie, nie było takiej sytuacji. Znaczy pani Zajączkowska-Hernik nie nazwała pani.
No nie, ale większość dziennikarzy nas. Jeżeli pani Zajączkowska-Hernik uważa, że była dziennikarką, czego ja nie uważam, że była dziennikarką, ponieważ po pierwsze na początku była zaangażowana w współpracę z Januszem Korwinem-Mikke. Ja nigdy nie uważam, że osoba, która wychodzi z polityki, stara się wejść do dziennikarstwa, później wchodzi znowu do polityki, może być uważana, postrzegana jako dziennikarz. Więc po pierwsze uważam, że nie była. No ale skoro mówi, że z własnego doświadczenia, no to ja rozumiem, że co, że ona sama siebie tak nazywa, no bo ja nie wiem, co to za środowisko, w którym ktoś przebywał i mówi o nasze środowisko prostytutki.
No nie, to, to przepraszam, Asia, no to muszę, muszę zaprotestować. Znaczy, oczywiście jest to um, określenie bardzo drastyczne, um, które ja wolałbym w tym momencie jako, powiedzmy, prestytutki um, y, takiego określenia używać. Natomiast no jednak jest tak, i to wrzucam potężny kamień do naszego własnego środowiska, które przecież oboje doskonale znamy, że bardzo duża część, nie wszyscy, bo ja bym mógł wymienić tutaj naprawdę sporo też uczciwych dziennikarzy, sporo, ale sporo to nie znaczy y, bardzo wielu. Y, no, duża część środowiska po prostu de facto się ideowo prostytuuje.
Pani redaktor, tak, mam trzydzieści pięć lat i zaskoczę panią. W przyszłym roku będę miała trzydzieści sześć lat, za dwa lata będę miała trzydzieści siedem i tak dalej, i tak dalej. Ale do czego zmierzam? Pani redaktor jest oburzona, że powiedziałam, że niektórzy dziennikarze zachowują się gorzej niż prostytutki. Czego przykład mieliście chociażby właśnie w tym, co zrobiła telewizja publiczna, rozsiewając ordynarny fake na mój temat i nie potrafiąc się przyznać do błędu i przeprosić mnie oficjalnie na antenie tego swojego programu publicystycznego. Natomiast pani Joanna uderzyła w tony, że ja nie powinnam w ogóle określać się mianem dziennikarki, bo pracowałam w jakimś świecie rolnika. I w ogóle jakie ja mam doświadczenie dziennikarskie, bo przecież weszłam z polityki do dziennikarstwa, z dziennikarstwa do polityki i w ogóle jakim prawem ja się określam dziennikarzem. Otóż pani Joanno, zgodnie z ustawą Prawo prasowe wykonywałam zawód dziennikarza, publikowałam treści dziennikarskie, a także jako jedyny dziennikarz w Polsce doprowadziłam do powstania materiału śledczego na temat działania organizacji prozwierzęcych i ich wpływu na polskich polityków, ich lobbingu w polskim Sejmie, czego wykwitem była słynna piątka dla zwierząt. Ja wiem, że panią boli ta piątka dla zwierząt, wiem, że panią boli to, że pracowałam w pewnej branży, ale tak, pani redaktor, podobnie jak pani, byłam dziennikarzem, pani jestem dziennikarzem, ja nim byłam zgodnie z ustawą, więc jeżeli pani wykazuje się swoją wyższością, zaczynając od wytykania mi mojego wieku, ale wykazuje się swoją wyższością i odbiera mi prawo e, tytułowania się dziennikarzem, gdzie wykonywałam ten zawód siedem lat, to muszę przyznać, że W sumie zabrakło mi słów, jak panią określić, żeby pani się nie obraziła. Może w sumie nie będę pani w żaden sposób określać. Ja myślę, że widzowie tego programu w komentarzach dali pani jasno znać, co myślą na temat pani opinii na mój temat. Co myślą na temat, tak? Co myślą na temat e, tego, co pani powiedziała w danym programie, w konkretnym programie. Tylko potem nie płaczcie, że ludzie zgadzają się z moją opinią, że niektórzy dziennikarze są gorsi niż ci, którzy uprawiają najstarszy zawód świata.